W ujęciu globalnym zarówno społeczeństwa, jak i gospodarka są dziś w niemal stu procentach uzależnione od elektronicznego przetwarzania danych i komunikacji drogą elektroniczną, a więc także od centrów danych napędzanych energią elektryczną. Dlatego sprawna i działająca infrastruktura I T to gwarancja działania niemal każdego biznesu i zachowania konkurencyjności na rynku. Dobry partner technologiczny i dostawca infrastruktury jest odporny na wydłużone terminy dostaw, zabezpieczony na wypadek problemów z dostawami energii i elastyczny w kwestii opłat.
Hasło Non-Stop Data to nasza misja w pigułce, obietnica stałego dostępu do danych. Dlatego od lat rozwijamy polski rynek data center. Niestrudzenie realizujemy naszą długofalową strategię inwestycji w budowę i modernizację obiektów data center. To bez względu na utrudnienia, jakie na przykład pandemia czy zaburzone łańcuchy dostaw. Dowodem naszej skuteczności jest nowoczesny budynek kolokacyjny F sześć. Wybudowaliśmy go w jeden rok mimo lockdownów i oddaliśmy do użytku we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Stale podnosimy efektywność energetyczną naszej infrastruktury data center. A pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku wykonaliśmy kolejny krok. Teraz centra danych Atman wykorzystują w stu procentach energię z odnawialnych źródeł.
Jako partner technologiczny przede wszystkim słuchamy klientów na każdym etapie współpracy. Analizujemy wyzwania, z jakimi przedsiębiorcy mierzą się na co dzień, dowiadujemy się, co jest dla nich ważne, co problematyczne. Dlatego usługi Atmana spełniają oczekiwania klientów, mimo że te ulegają zmianom. Z tym wiąże się też decyzja o całkowitym przejściu na tak zwaną zieloną energię. Po prostu wiemy, że klienci naszych centrów danych są na to gotowi i tego potrzebują. Jako uczestnik programu European Code of Conduct for Energy Efficiency in Data Center od lat stosujemy się do najlepszych praktyk w zakresie energooszczędności. Udzielamy też bezpłatnych konsultacji klientom kolokacyjnym, którzy szukają sposobów na optymalizację zużycia energii przez infrastrukturę I T.
Energia elektryczna to przecież fundament usług teleinformatycznych. Dlatego w centrach danych Atman postawiliśmy na stuprocentową nadmiarowość systemu zasilania z sieci, a zdublowanie wszystkich elementów gwarantuje jego najwyższą dostępność. W Atmanie oferujemy niezawodność, więc przeprowadzamy regularne testy sprawności poszczególnych urządzeń i stosujemy przy tym najlepsze światowe praktyki. Szczególnie często testujemy generatory prądotwórcze. Wszystko bez wpływu na ciągłość i dostępność usług naszych klientów. Właściwe utrzymanie systemów data center to nie tylko sprawdzona infrastruktura, ale także praktyka, którą w naszym wypadku potwierdzają certyfikaty zgodności z Data Center Operation Standard na poziomie czwartym. Warszawskie centra danych Atman uzyskały tę certyfikację jako jedyne w Europie.
Od dwa tysiące dwunastego roku Atman ma nieprzerwaną dostępność zasilania w centrach danych, czyli tak zwany stuprocentowy uptime. Jednocześnie ma na względzie zrównoważony rozwój i ochronę klimatu, co stawia go w szeregu najbardziej nowoczesnych dostawców centrów danych w Europie.